Darzbór, witam Was w kolejnym raporcie, raport numer trzy przed, przed nami. Taki dosyć ciekawy, słuchajcie, wydarzyło się sporo i to wydarzyło się tak naprawdę dzisiaj. Dzisiaj wypłynęły pewne informacje, o których Wam chcę, Wam chcę te informacje przedstawić. Natomiast tak naprawdę na takie podsumowanie tej pierwszej informacji, którą teraz usłyszycie, no trzeba będzie chwilę poczekać. Natomiast jest to już raczej nieodwołalne. Zmieniają się, moi drodzy, stawki badań za dziki. Chodzi tutaj o badanie na włośnia. Dlaczego się zmieniają? Ja postawię swoją hipotezę, powiem, dlaczego się zmieniają, ale to jest tylko hipoteza moja. I kto miał motyw po to, żeby zmienić nam te stawki? Więc po kolei. Zacznijmy od tego, że nie będę się zagłębiał w szczegóły. Jeżeli chodzi o same szczegóły, proszę pod filmem, Misiek jak będzie montował ten raport, to wrzuci Wam link do Instytutu Analiz Środowiskowych. Tam Kuba, Miłosz i reszta ekipy już zrobili opis do tego całego wydarzenia. Ja sobie grafikę pobrałem od nich. No i tam już się pewne informacje zawarły. Natomiast o co chodzi? Do tej pory w większości Polski, nie wiem jak to u Was, ale tam gdzie ja poluję w tych kołach, za badanie na dzika płaciliśmy dwadzieścia złotych. Czy był to dzik na sprzedaż bezpośrednią, czy był to dzik na użytek własny? I to jest bardzo istotna informacja w tym momencie. Dlaczego? Yy, dlaczego to zaraz Wam wytłumaczę. Yy, moi drodzy, yy, w tej chwili od dzisiaj, a nagrywamy raport, jest jedenastego sierpień, od dzisiaj w dniu dzisiejszym zmieniają się stawki badania. Yy, tam są podane stawki z groszami. Ja będę mówił około, więc jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć ile, wchodzicie na stronę Instytutu. Zachęcam do wsparcia tej instytucji, bo chłopaki robią mega robotę. I tak, dzik na użytek własny będzie kosztował badanie około pięćdziesiąt złotych pod warunkiem, że weterynarz uwinie się w dwie i pół godziny. Jeżeli się nie uwinie w dwie i pół godziny, to każde rozpoczęte piętnaście minut badania to jest kolejne tam czternaście złotych coś tam. Okej, jeszcze jestem w stanie to zdzierżyć. Jeżeli chodzi o dzika na użytek własny, cztery czy pięć dych jesteśmy w stanie zapłacić za badanie. My tu mamy dostęp do zdrowego mięsa i jemy zdrowe mięso. Yy, U mnie w domu się tą dziczyznę spożywa, dzika również. I nie będę ukrywał, że te cztery dychy czy pięć dych dla mnie nie będzie problemem zapłacić. Ale to jest tylko dzik na użytek własny. I teraz pytanie, skąd wzięło się zmiana w, y, opłaty za dzika? Bo teraz trzeba wziąć pod uwagę jedną rzecz. Yy, tak pokrótce Wam to powiem, może ten raport wyjdzie trochę przydługi, ale no muszę swoje zdanie zająć, bo krew mnie zalewa tym, z tym, co się stało w tej chwili. Po prostu cały dzień, jak się o tym dowiedziałem, chodzę lekko zagotowany, nie tylko ja. Kolega z koła, który prowadzi sprzedaż bezpośrednią również. Już wymieniliśmy dzisiaj z pięć telefonów, ale po kolei i do rzeczy. Słuchajcie, Polska jak długa i szeroka.
Dwie trzecie powierzchni naszego kraju jest w strefach A S F u. A co za tym idzie? Każdy dzik strzelony w strefie, czy to będzie strefa w tej chwili różowa lub niebieska, nie może opuścić strefy, taka tusza, więc ten dzik zostaje. Punkty skupujące, punk-, firmy skupujące w punktach skupu skupują od kół takiego dzika tylko ze strefy niebieskiej po bardzo śmiesznie niskiej cenie. I ta cena wynosi mniej więcej między dwa złote a trzy pięćdziesiąt. Oczywiście być może się ta cena gdzieś tam troszeczkę różni, ale oficjalnie sprawdziłem przed nagraniem, oscyluje około trzech złotych ze strefy niebieskiej. Ze strefy różowej nie skupują w ogóle. Natomiast mamy jedną trzecią Polski i to jest tak północny pas od Szczecina po Gdańsk, praktycznie prawie po Gdańsk, ale tutaj pod Koszalin, gdzie tego dzika jeszcze jest dużo. Yy, mamy południową część, czyli Śląsk, część Dolnośląskiego, tutaj południowej, gdzie ja jestem, yy, troszeczkę Opolszczyzny i tam trochę centralnej Polski, tak zwaną strefę białą, czyli strefę czystą. I tu jest całe clue, bo tutaj u nas na skupie, nie chcę teraz skłamać, ale w tej chwili dzik kosztuje około osiem złotych. Więc yy, zaraz, zaraz, tutaj trzy, tu osiem, no różnica jest duża, tak? Ale co się dzieje w strefach białych? Tak jak moje koło, ja Wam podam to szybko na przykładzie moje, mojego koła. My strzelamy mniej więcej czterysta dzików w jednym z kół, w których jestem. I z tych czterystu dzików sto idzie na użytek własny, dwieście pięćdziesiąt na sprzedaż bezpośrednią, mówię w ilościach, nie w kilogramach, i około od dwudziestu pięciu do czterdziestu na punkt skupu. I tu się wziął cały problem, ponieważ dzik ze strefy białej może wyjechać za granicę, może być przerobiony, może być z tym mięsem robione wszystko i może być sprzedany. Skupy wywindowały ceny, wywindowały ceny na poziomie siedem osiem złotych na skupach w strefach białej, w strefach białych, natomiast nikt tych dzików do skupu za bardzo nie oddaje, bo koła pootwierały punkty skupu, yy, przepraszam, punkty sprzedaży bezpośredniej. Jeżeli my tego dzika sprzedajemy za jedenaście dwanaście złotych, to nie będziemy go oddawać za siedem, skoro my go możemy sprzedać, sprzedać za dwanaście i mamy kolejkę. No to trzeba było huknąć w łeb wszystkie koła i jak to zrobić, żeby te koła nie sprzedawały na sprzedaży bezpośredniej, bo podnoszenie cen nic nie dało. Dzik był na początku, jeszcze w ubiegłym sezonie, nie wiem, nie chcę teraz skłamać, ale między pięć a sześć złotych, w tej chwili już jest chyba siedem osiem, dalej windują cenę, a do punktu skupu nic nie trafia. Więc trzeba było zalobbować, pewnie, pewnie pomaczać paluchy. Oczywiście to jest moja hipoteza, natomiast domy, cały clue tego programu polega na tym, tej zmiany, nie programu, tej zmiany, że ktoś musiał na tym zyskać. I teraz pytanie sobie trzeba odpowiedzieć, kto na tym zyskał. No trzeba było tak zrobić, żeby walnąć te koła w łeb, żeby to badanie dzika na sprzedaż bezpośrednią kosztowało sto, sto pięćdziesiąt, a nawet gdzieś tam w tym rozporządzeniu wyczytałem sto dziewięćdziesiąt złotych. No to zaraz, zaraz. Jeżeli my jako myśliwi rozkręcamy sprzedaż, sam miałem w tym y, udział, y, rozkręcamy, punkty powstają, powstają chłodnie, na stronie P Z D U mamy mapę punktów sprzedaży bezpośredniej, y, wszystko zaczyna hulać, angażują się y, osoby znane jak Marcin Możdżonek na przykład, Nakręcamy to wszystko, próbujemy tą dziczyznę wprowadzić, a tu za chwilę się okazuje, że nie, no to tak nie może być, bo my nie będziemy zarabiać, no to tej dziczyzny na rynku polskim nie może być. No i zobaczymy. Ja na dzień dzisiejszy, jak to nagrywam, nie wiem, jaka jest oficjalna kwota badania dzika na sprzedaż bezpośrednią. Na użytek własny u mnie w powiecie, bo badamy u lekarza powiatowego, jest czterdzieści złotych. Jaka będzie? Pewnie wyjdzie na dniach, nie wiem. Na sprzedaż bezpośrednią, tylko ja się pytam jeszcze jedno. Czym się różni dzik od sprzedaży bez, na sprzedaż bezpośrednią od dzika na użytek własny? Bo dla mnie to jest tylko nazwą i niczym innym, tak? Więc tutaj yy, zaraz tutaj trzeba uderzyć, tak? Trzeba mocno, słuchajcie, musimy zrobić wszystko, żeby nasz, nasza władza interweniowała, żeby ta, to badanie wynosiło, tak jak na użytek własny, niech wynosi czterdzieści złotych, tak? Jeżeli my do każdej tuszy dzika strzelonego trzydziesto-czterdziestokilowego sprzedawanego po dziesięć dwanaście złotych doliczymy sto siedemdziesiąt czy dwieście złotych za yy, badanie, no to z automatu ta sprzedaż spadnie, a u nas całą sprzedaż ciągnie niestety dzik. Czekam na Wasze komentarze, jak to jest u Was. Yy, No bo mnie to, e, nawet nie powiem, że mnie poirytowało, bo na, no, zdenerwowało. Nie powiem, że inaczej, bo dosłownie mi się krew zagotowała, jak przeczytałem to, co, co nam z, władza nasza, na odgórna, rozporządzeniem naszykowała, no to się po prostu lekko załamałem. E, zajrzyjcie na stronę Instytutu, tam macie wszystkie informacje, ja nie będę się dalej rozwijał. Przechodzimy do kolejnego, bardziej miłego tematu. Moi drodzy, bardzo ważna informacja. Na ekranie ukazał Wam się baner naszego polowania na kaczki. Nastąpi bardzo drobna kosmetyczna zmiana, podyktowana przede wszystkim warunkami łowieckimi. Nie chcę wchodzić w szczegóły, nie będę Wam tego tłumaczył, ale dla ilości przede wszystkim zwierza, przede wszystkim ilości kaczki, musimy zmienić termin polowania Sudeckiej Ostoi z czwartego na trzeciego, czyli z, z niedzieli na sobotę przesuwamy. Z prostego względu, wszyscy dookoła startują z polowaniami w soboty, a tam mamy ten kompleks, na który my będziemy polowali, jest otoczony jeszcze oczywiście innymi kołami. I chcemy, żeby ta kaczka była, żeby nie była przepłoszona, musimy również zacząć w sobotę. I krótka informacja, którą dostałem dzisiaj telefonicznie, no musimy zmienić ten termin polowania, choćby ze względu na ilość zwierza i żeby to polowanie nam wyszło jak najlepiej i pokot był jak najbardziej okazały. Dostaliśmy informację, jeszcze taka może nie do końca potwierdzona w stu procentach, ale w dziewięćdziesięciu procentach, że będzie kolega z Misterlanderami, będzie nam brodził, będzie chodził po szuwarach, będzie naprawdę polowanie świetne, więc mamy to polowanie, że tak powiem, przesunięte z niedzieli na sobotę. Nie ukrywam, że nawet ze względów gastronomiczno-kulinarnych będzie to lepiej wyglądać, bo niedziela zawsze może być wolna. Także yy, zapraszamy i jednocześnie przepraszamy ze względu na zmianę, ale yy, robiona jest ona tylko i wyłącznie ze względu na yy, poprawę jakości polowania.
Kolejnym tematem, który yy, tak trochę gwoli informacyjnie wiadomości, jeżeli ktoś jest z okolic yy, Ciechanowa albo yy, gdzieś by miał ochotę dojechać, to słuchajcie, w Ciechanowie możecie odbyć kurs upoważniający, umożliwiający Wam odstrzał redukcyjny bobrów. I w Ciechanowie dziesiątego września taki kurs się odbędzie o godzinie dziewiątej na strzelnicy. Wszystkie informacje macie oczywiście na stronie Zarządu Okręgowego w Ciechanowie, więc odsyłam Was tam. Możecie sobie zajrzeć, jeżeli ktoś potrzebuje, planuje, chciałby aktywnie polować na bobry. Chociaż tutaj słowo polować jest takie, no oczywiście pasuje, tak, ale prowadzić odstrzał redukcyjny. No to jak najbardziej taki kurs trzeba mieć, trzeba mieć uprawnienia i w Ciechanowie taki kurs będzie można zrobić już we wrześniu, dziesiątego września, także zachęcam. Moi drodzy, przechodzimy do strzelectwa i tutaj się troszeczkę wydarzyło na ręce zwycięzców, zarówno na ręce Dian, jak i na ręce naszych kolegów. Chciałem złożyć serdeczne gratulacje, ponieważ odbyły się Mistrzostwa Polski Klasy Powszechnej. Za chwilę zobaczycie wyniki. Bardzo, bardzo dobrze zorganizowana impreza. Wiem, pokątnie dowiedziałem się od osób, które tam były, że Zarząd Okręgowy w Katowicach stanął na wysokości zadania i zawody były rozegrane naprawdę organizacyjnie świetnie. Moje gratulacje dla zwycięzców i jeżeli chodzi o klasę powszechną, wyniki Wam się wyświetlają. Można oczywiście sobie wejść w zakładkę na stronie i Zarządu w Katowicach Okręgowego, i Zarządu Głównego. Tam macie zakładkę strzelectwo, ale koledze Dominikowi, Hubertowi, Dawidowi, to są zwycięzcy z pierwszych trzech miejsc. Serdecznie gratuluję. To jest moja klasa, ja w tej klasie strzelałem i jest taki troszeczkę sentyment mam. Na Mistrzostwach Polski nigdy nie byłem, natomiast jest to moja klasa, w której jak najbardziej brałem udział. Yy, oczywiście Dianom również, koleżance Beacie, koleżance Agacie i koleżance Ani gratulujemy yy, zajęcia miejsca na podium. No i co tu dużo mówić, tak? Yy, zarówno yy, przy, oprócz yy, zwycięzcom yy, gratuluję wszystkim tym, którzy wystrzelali klasę mistrzowską, ponieważ, te, ponieważ teraz czeka Was, moi drodzy, nowy level, przeskakujecie na drabinie stopień wyżej i zaczynacie już strzelać z mistrzami. A tam już, uwierzcie mi, tak łatwo nie będzie. Co mamy dalej? Dalej mamy pierwsze zawody juniorów. Moi drodzy, na stronie Zarządu Głównego, ale również na różnych stronach zarządów okręgowych Wam się przewijają te informacje, więc można sobie tam zejść. Ja się tam Wam staram zebrać do kupy. Mamy zawody, pierwsze zawody juniorów. Zachęcamy do udziału, do zapisów. Jeżeli są juniorzy, to jest pierwsza taka impreza, więc myślę, że ta impreza nie będzie jakaś tam bardzo liczna, chociaż bardzo bym sobie tego życzył, żeby ta impreza była bardzo, bardzo, udział uczestników był naprawdę spory. Zachęcam, tak? Zachęcam do wzięcia udziału, dlatego że no, musimy to strzelectwo nasze jakieś tak w jakikolwiek sposób propagować. No i od najmłodszych lat, więc tutaj, że tak powiem, juniorzy do boju, bierzcie dziadka, Mamę, tatę, brata, kto poluje, jedźcie na zawody. Ukłon dla Zarządu Okręgowego w Opolu. I pstryczek w nos dla wszystkich zarządów okręgowych, które są, które posiadają strzelnice. Po raz pierwszy yy, gdzieś tam trafiłem, chociaż w Opolu było już to wcześniej. Można wejść na stronę Zarządu Okręgowego w Opolu i zobaczyć sobie, kiedy strzelnica jest czynna. I co jest fajne, zrobiony jest taki bardzo przejrzysty, fajny kalendarz. Mamy zaznaczone, kiedy strzelnica jest nieczynna, kiedy jest zajęta, kiedy jest wolna. Uważam, że każdy zarząd okręgowy władający strzelnicą P Z L powinien takie coś mieć, że każdy, kto chce zaplanować sobie jakiś wyjazd w weekend, a jeżeli nie w weekend, bo w tygodniu ma wolne, chciałby pojechać na strzelnicę, to powinien mieć interaktywne wejście i zobaczenie, czy on może wejść w tym dniu, wejść na strzelnicę i z niej skorzystać. Zarówno jeżeli chodzi o przystrzelanie broni, jak i o strzelanie na osi na przykład trapa czy, czy mopu. Także tutaj ukłon dla Zarządu Okręgowego w Opolu, że takie coś jest i funkcjonuje. Mi to się bardzo podoba. Sam z tej strzelnicy nieraz yy, yy, korzystałem i już wiem na dzień dzisiejszy, czy yy, w które dni mogę na tą strzelnicę pojechać. Kolejna impreza, która się szykuje, tym razem na wschodzie Polski, moi drodzy, zaproszenie na zawody o Puchar Kwartalnika Łowiec Galicyjski. I tutaj y, zawody się odbywają dwudziestego sierpnia, czyli już, już niedługo, macie tak naprawdę tydzień do zawodów, więc y, fajnie, że taka impreza jest, fajnie, że powstaje. Im więcej imprez ogólnych, tym, no powiem Wam tak, że y, dzisiaj w dobie takiego no trochę kryzysu, no nie można tutaj opowiadać, że tego kryzysu nie ma, uczestników na zawodach jest coraz mniej, więc ja osobiście serdecznie zachęcam, tym bardziej, że można poznać naprawdę fajnych, ciekawych ludzi. I pamiętajcie jedno, ja strzelałem kiedyś ten wielobój, sześciobój myśliwski, wielobój myśliwski, no teraz to jest pięciobój. I powiem Wam tak, że nic Was tak nie uczy strzelania, jak udział w zawodach. Tak, tutaj pracuję, przede wszystkim ćwiczy się wtedy głowę. Jeżeli chodzi o cały program, to macie go wyświetlony. Odsyłam znów na za stronę Zarządu Okręgowego w Przemyślu. Tam możecie sobie wejść na spokojnie, kliknąć, przeczytać, jeżeli ktoś ma czas. dwudziestego sierpień, dzień rozpoczęcia sezonu na byki. To Wam tak wtrącę. Wiecie, że byki mamy dwudziestego pierwszego sierpnia, ale w tym roku możemy byki, na byki polować od dwudziestego, a na grzywacze od trzynastego. Bo piętnastego jest w poniedziałek i już w sobotę można na grzywacze pójść. Także serdecznie zapraszam. Bardzo fajnie, że Zarząd Okręgowy w Chełmie zorganizował coś dla myśliwych niezrzeszonych i mogą sobie przystrzelać broń, mogą uzupełnić zaświadczenie o przystrzelaniu broni. Znów Was odsyłam na stronę Zarządu Okręgowego w Chełmie. Tam yy, na strzelnicy Kumowa Dolina dokładnie będzie można skorzystać z przystrzelania broni i uzyskania zaświadczenia o przystrzelaniu dla myśliwych niezrzeszonych w kołach. Dla więcej informacji oczywiście Zarząd Okręgowy Chełm.
W poprzednim raporcie było sporo y, tematów kynologicznych, teraz będzie trochę mniej, ale jak najbardziej kynologia również we wrześniu nas czeka. Zarząd Okręgowy w Poznaniu i Klub Wyżła Weimarskiego yy, przy Zarządzie Głównym P Z U organizuje dwudniowy, dwudniowy konkurs, ta, konkurs, yy, bardziej warsztaty, tak? Bo jest to, słuchajcie, to jest konkurs u, uproszczony. Pierwszy dzień jest jakby konkurs, regionalny konkurs leśny, a drugi jest konkurs wodny, tak? Więc yy, jeżeli macie wyżła i chcecie sobie go tam sprawdzić, zarówno w pracy w wodzie, jak i, jak i w lesie, to jak najbardziej zapraszamy, impreza dwudniowa. W Toruniu natomiast mamy konkurs tropowców i posokowców, który już odbywa się dwudziestego siódmego sierpnia, czyli za dwa tygodnie. Konkurs taki naprawdę, który mm, poprawi przede wszystkim y, umiejętności psów, tak? I warto z tego skorzystać, sprawdzić y, swojego psa. Wchodzimy w y, okres polowań y, takich bardzo intensywnych na zwierzynę grubą, tak? Przed nami rykowisko, za chwilę zbiorówki. I jeżeli ktoś chce sprawdzić swojego czworonoga na sztucznej farbie, powiedzmy, czy na ścieżkach, ścieżkach tropowych, to jak najbardziej zapraszam do udziału. Zapowiedzi imprez. Moi drodzy, i teraz się zaczyna, ponieważ mamy sporo imprez przed nami. Wybrałem kilka, które uważam, że są naprawdę niezłe. Pierwsza impreza, yy, znaczy jedna z imprez, którą Wam teraz przedstawię, jest to Rykowisko Karpackie, które odbędzie się czwartego września. Organizatorem jest Koło Łowieckie Świstak. Wszystkie informacje macie na billboardzie, który się tutaj wyświetla, ale oprócz tego mm, postaram się Wam zamieścić link, yy, ponieważ jest to koło, z którym my jako Sudecka Ostoja robiliśmy wsparcie dla Ukrainy, tak? Tutaj chłopaki z gminy Zagórz, yy, akurat jeden z myśliwych z tego koła Świstak jest pracownikiem gminy Zagórz i myśmy wspólnie zbierali, yy, ja nagłaśniałem, bo ja może nie zbierałem, ale nagłaśniałem yy, pomoc dla yy, uchodźców. I przez tą gminę Zagórz to przechodziło, więc jakaś tam współpraca już się kroi i y, ludzie świetni, zapraszam na, na rykowisko czwartego września. Osobiście chciałem tam bardzo być, były bardzo takie plany ambitne, żeby na, tą, na tą imprezę pojechać. No niestety nie wypaliło, nie pojechaliśmy, nie pojedziemy, przepraszam, dlatego że mamy to polowanie na kaczki, na które Was serdecznie zapraszam. Kto się już nie zapisał, to, to chyba już niestety nie ma miejsc. Także już y, z tego co wiem, to wczoraj już nie było. Więc y, polowanie jest czwartego września, akurat w dniu rykowiska. Imprezy koła, koła, koła Świstak. Kolejna Kolejna impreza, która nas czeka i tutaj odsyłam Was, bo nie będę Wam czytał tego baneru, bo to bez sensu. Odsyłam Was na stronę Zarządu Okręgowego w Częstochowie, ale widzę, że to się przewija przez kilka zarządów okręgowych. Mamy dożynki połączone z wystawą rolniczą, oczywiście dożynki na Jasnej Górze. I tam jest jak co roku naprawdę impreza gruba, tym bardziej, że jest to impreza, która konsoliduje, łączy rolników i myśliwych, tak? My jesteśmy tam w jednym rzędzie, w jednej linii i naprawdę warto jechać. Nie byłem w tamtym roku, w tym roku też nie będę, bo też mi się tam ponakładały wyjazdy i też nie, mo- nie mogę tam być. Natomiast jak najbardziej polecam, żeby pojechać, odwiedzić, zobaczyć. Impreza jest naprawdę na kilkanaście tysięcy ludzi i jest zrobiona świetnie. Wiele, wielu myśliwych, których znacie z internetu, możecie tam spotkać, choćby Zdzisława Korzekwę, który na pewno będzie gulasz gotował w tym roku. Informacja kolejna. Tym tegoroczny Hubertus to na razie jest taka informacja zajawkowa, ale to się już nie zmieni. Tegoroczny hub- ogólnopolski Hubertus organizuje Zarząd Okręgowy w Elblągu z... i ten Hubertus odbędzie się w Malborku. Na, odsyłam Was znów na stronę Zarządu Okręgowego w Elblągu, tam będziecie mogli sobie wejść na spokojnie, poczytać. Tym bardziej, że yy, no w położenie lokalizacyjnie pod względem jakby polowania, no Malbork się kojarzy, wi- wiadomo, Krzyżacy, Król Jagiełła i tam to polowanie takie zakrzewione mocno. Myślę, że impreza będzie udana. Ona w tym roku będzie ósmy dziewiąty październik. Hmm, czy my tam będziemy z Michałem? No nie wiem, nie wiem, powiem Wam naprawdę, nie mam pojęcia. Yy, dlatego, że tam się nakłada jeszcze jeden Hubertus w międzyczasie i mm, muszę Wam powiedzieć, że no, musimy wybrać, tak? Natomiast y, ogólnopolski zostało to przyjęte przez Zarząd Główny w Malborku pod egidą Zarządu Okręgowego w Elblągu. W Puszczy Knyszyńskiej dziesiątego września y, mamy piętnaste spotkanie hubertowskie. Też impreza y, zacna, tam sporo osób jest. Puszcza Knyszyńska y, no, słynie z kapitalnych byków, ale nie tylko. Mamy tam naprawdę fajną populację żubra i wspaniałych ludzi. Także jeżeli macie ochotę dziesiątego, dziesiątego września odwiedzić Puszczę Knyszyńską, no to mamy kolejną imprezę myśliwską pod hasłem spot-, piętnaste spotkanie hubertowskie. Kolejnym spotkaniem będzie ósme grodzkie spo-, spotkanie myśliwych i sympatyków łowiectwa, które odbędzie się osiemnastego wrześ-, września w niedzie-, w niedzielę. O godzinie trzynastej będzie uroczysta msza święta, także jeżeli macie ochotę, będą też atrakcje dla dzieci, piknik rodzinny, impreza bardziej taka, żeby wyjść poza klimaty polowania, dla, no, nie lubię tego słowa, dla cywilów, tak, ale dla ludzi, którzy nie są, nie mają takiej bliskiej styczności z nami myśliwymi, więc jak najbardziej takie imprezy ja osobiście popieram i zachęcam do organizowania.
Moi drodzy, przypominam, że za dwa tygodnie widzimy się ostatni weekend sierpnia, czyli dwa i pół tygodnia, tak trzeba jasno powiedzieć, ostatni weekend sierpnia, piątek, sobota, widzimy się w Wieluniu, są Dni Sealanda. Zapraszam na y, imprezę w sklepie myśliwskim Szóstak. Będą promocje, będą, y, będzie poczęstunek. Ja zabieram nalewa, który już tam widzieliście, zabieram y, chyba z dwie beczki piwa, także jesteśmy tam dwa dni, piątek, sobota. Będziemy mogli sobie posiedzieć, porozmawiać, zrobimy tam live'a w ogóle, tak, podjęliśmy z Michałem, że zrobimy jakiegoś live'a, czy w formie telefonu, czy komputera, zobaczymy, nie będzie tam wielkich ceregieli, ale jakiegoś live'a zrobimy. Oczywiście go zapowiemy na social mediach, na Instagramie i na Facebooku, także zachęcam do i zapraszam do śledzenia. Moi drodzy, jako jedną z ciekawostek, którą chcę Wam podać, jest promocja w sklepie myśliwskim Szóstak w Wieluniu, na którą, do której serdecznie zapraszam. Promocja jest naprawdę niezła, jest gruba, dlatego że do każdego zakupionego Blazera, bez względu na wersję, czy będzie to Professional, czy będzie Professional Success, czy będzie to Silence, czy Baronese, nie ma znaczenia. Lornetka Blazera o parametrach dziesięć razy czterdzieści dwa jest do kupienia za połowę ceny. Więc tutaj mamy cięcie ceny z dziesięciu tysięcy, nie pamiętam dokładnie, dziesięć tysięcy iluś tam, na o pięćdziesiąt procent w dół, więc na, za kwotę około pięć tysięcy złotych możecie mieć już lornetkę Blazera. Bardzo podobną do tej, którą używaliśmy w Afryce. Akurat z tą polowała Gabrysia, polował Marcin, dziesięć razy czterdzieści dwa. Miałem, widziałem. Naprawdę sprzęt niezły, także zachęcam do zakupu. We wrześniu mamy tych imprez sporo, jak sami widzicie. Jest bardzo dużo od dożynek, przez różnego rodzaju festyny, spotkania. Ja osobiście wrzesień traktuję troszeczkę inaczej. Dla mnie wrzesień jest imprezą, przepraszam, jest miesiącem nie imprezowym, tylko jest miesiącem polowania. To jest miesiąc rykowiska i tak jak naprawdę, to nie wiem, ile w tym roku zrobimy kilometrów z Michałem, ale polujemy na rykowisku przez Pomorze, Pomorze Zachodnie, później gdzieś tam y, Mazury oczywiście, po Dolny Śląsk, także myślę, że kilka tysięcy kilometrów za kółkiem, no i y, kilkadziesiąt albo kilkaset kilometrów buta z, w, w nogach tak naprawdę po różnego rodzaju kniejach, uroczyskach będziemy szukali byków. Będziemy ich szukali y, tak naprawdę dla Was, żeby z kamerą jak najwięcej nagrać, więc ten wrzesień, wrzesień, miesiąc takiego intensywnego polowania, dla mnie bardzo, bardzo intensywnego. Jak już się rykowisko kończy, zaczynają się dla mnie polowania zbiorowe, no to już indywidualnie poluję zdecydowanie mniej. No i oczywiście od września zaczynamy kaczki, pióro, więc tutaj też będziemy z Borysem ganiać, chodzić. Ja tu nie mam terenu na kaczki rewelacyjnego, ale na zloty jak najbardziej się wybierzemy, jakiś odcinek dla Was nagramy. A na sam koniec, dobra, to A na sam koniec, moi drodzy, mamy jeszcze, mam jeszcze dla Was jedną informację, która mnie troszeczkę yy, ukuła w oczy. Zarząd Okręgowy P Z D U w Szczecinie na pikniku służb mundurowych. Świetnie, super, każde wyjście na zewnątrz jest rewelacyjne. Tylko ja się pytam, czy tam był zarząd okręgowy, czy tam byli myśliwi. Zarząd okręgowy nie wychodzi y, tam jako nasza władza, bo to mi się od razu kojarzy z komuną, jeszcze służby mundurowe, tylko, moi drodzy, y, tam byli myśliwi. I powinno być pięknie napisane, inicjatywa zacna, świetnie widać Przemka Gromadę na stronie, którego zresztą znam, z którym byłem kiedyś na polowaniu w Rosji. Yy, polecam jego biuro, naprawdę, yy, no znamy się, tak, są baloniki, stoją dwie dziewczynki, no ładnie to wygląda, jest pięknie Polski Związek Łowiecki, a w nagłówku Zarząd Okręgowy. No nie, Zarząd Okręgowy to słabo wygląda, łowczym okręgowym się bywa, a yy, no i można, raz się jest, raz się nie jest. Więc powinno tam być napisane ładnie, że myśliwi tam byli. I kończąc tym mało pozytywnym akcentem, z tym małym pstryczkiem w nos, także yy, widzimy się w następnym raporcie, który będzie bardzo wyjątkowy, bo nie będę go prowadził ja. Zobaczycie, kto go poprowadzi, to będzie dla Was niespodzianka, możecie w komentarzu pisać. Kogo, yy, i powiem Wam, że to nie Mariusz. Yy, kto będzie prowadził ten, ten raport, bo, yy, no bo ja nie będę miał czasu go nawet nagrać, mnie nie będzie, także od razu Wam mogę powiedzieć, że zmieni się prowadzący raportu. No i zobaczymy, kto Wam będzie dalej odpowiadał. Może yy, ten zmiennik będzie lepszy, z jednej strony ja będę miał mniej pracy. Także do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie już we wtorek. Teraz polecam te odcinki rujowe. Moi drodzy, będziecie mieli więcej tych odcinków. Nie będzie dwa odcinki w tygodniu, będą trzy odcinki w tygodniu, bo okazało się, że tych odcinków nagraliśmy za dużo. Mamy tych odcinków z rui. Michał, ile mamy tych odcinków z rui?
No ja sam zrobiłem, zmontowałem sześć albo siedem.
Ja chyba dwa.
No.
No, także tyle.
Trzy.
Trzy, trzy nawet. No, także mamy dużo, musimy, słuchajcie, musimy z tego wyjść czasowo, więc musimy to dodawać częściej, no bo y, u, na Sudeckiej Ostoi na kanale Ruja się nie będzie kończyć, a już w łowisku się będzie rykowisko kończyć. <laughs> Więc musimy to tutaj to wyprostować, więc będzie odcinek na pewno zrobiony, y, tych odcinków z Rui będzie sporo. Wiem, że czekacie na Nocne Dziki, mamy sprzęt nowy do testowania, mamy, no będziemy, będziemy ganiać te, szukać tych dzików, o, ale to wszystko po kolei. Więc teraz y, informacja, nie wiem, czy dla Was dobra, czy niedobra. Odcinków będzie w tygodniu trzy. Będzie wtorek, piątek, niedziela. Także y, akurat w tą niedzielę się ukazał raport, ale w następnym już będzie odcinek z polowania. I raport za dwa tygodnie również będzie. A jeżeli nie wyrobimy się, to nawet będą cztery, bo, bo raport jest o dziesiątej rano, o siedemnastej pewnie odcinek wejdzie. No bo musimy się wyprostować z tym. Musimy wejść na normalny rytm. A ja już mówię Wam, tą informacją kończę i do zobaczenia w następnym odcinku już we wtorek o siedemnastej. Do zobaczenia i darzbór.